Cześć wszystkim, z tej strony Helga z kanału Realne Karty. Witam Was serdecznie w pojedynku Ligi Mistrzów, ponieważ będzie mecz Chelsea-Barcelona i chciałam wykorzystać ten fakt, że już mam wszystkie trzy, a nawet niestety robię to na szybciocha, ponieważ Yamal się właśnie sprzedał, muszę go wysłać, więc z dużym wyprzedzeniem robię po prostu pojedynek Ligi Mistrzów Chelsea kontra Barcelona. Tak, żeby dla efektu wow jeszcze wstawiłam Lethal Combo. Oni po prostu, można potraktować ich jako sędziego tego pojedynku, no ale tak naprawdę tak dla szpanu, szczerze mówiąc, żeby pokazać, że udało mi się zdobyć hat-tricka w tym sezonie i wszystkie trzy karty znaleźć. Dobra, moi drodzy, w tym pojedynku otworzymy sobie cztery grube paczki Match Attax. Pierwsza połowa, druga połowa, tak mi się udało jakoś wymacać, żeby oba obrazki były. No i co? Wy dajcie znać w komentarzach, komu kibicujecie w tym meczu, czy jesteście za Chelsea, czy za Barceloną. Jak myślicie, kto wygra ten pojedynek? No i zobaczymy, jak to będzie tak naprawdę w meczu. Dobra, a my tutaj odwalimy sobie mecz Match Attax. Otwieram pierwszą saszetę, wyciągam karciochy, potem zapraszam na shortsy, ponieważ będę te... O, no i proszę, zaczynamy od Hero Packa, także gruba, gruba paczka okazała się Hero Packiem. Także mamy Hato, następnie mamy Haaland na Infinity, następnie mamy Platinum Pool z Alexander Arnold. O, zacięłam się, bo mi się mikrofon tutaj przestawia, moi drodzy. Potem mamy Bayern Monachium, King of Headers. Następnie Joshua Kimmich, też dla Bayernu. Znowu mamy Trenta na 100 Club. Natomiast w tych ostatnich kartach mamy Stealth Strike, Tottenham. O proszę, mamy jakiegoś Showboat, Dimitar Berbatow, ale to jeszcze z Leverkusen, nie z Manchesteru. Mamy Acerbi, Inter, Barcelona, Xavi Hernandez zdobywa pierwszą brameczkę. No proszę, gol za golem. I mamy Man of the Match, Reece James dla Chelsea, moi drodzy. Dobra, tak wyglądała pierwsza gruba saszeta. Czekajcie, muszę sobie poprawić mikrofon, bo mi się strasznie rozwala. Dajcie mi sekundę. O, teraz powinno być lepiej. W sensie lepiej, nie wiem jak z dźwiękiem, ale lepiej jeśli chodzi o ustawienie na koszulce. Dobra, lecimy z drugą saszetką. Mamy bazowe, przez które sobie przelecimy, ale w tym czasie Pedri zdobywa brameczkę. Następnie mamy z Atletico, Sportingu, Bayer, mamy logo Fior. Dobra, no to tutaj mamy, proszę bardzo, jest Guirassy dla Borussii Dortmund, Top Scorer Chrome Awards. Następnie mamy Paris Saint-Germain, Donnarumma. Uuu, proszę, David Villa. Kolejny punkcik dla Barcelony. I Man of the Match Nottingham Forest. Dobra, to była druga paczka, skończyliśmy pierwszą połowę. Po pierwszej połowie Chelsea przegrywa u siebie, moi drodzy, 1-3. Także zaczynamy drugą połowę. Zobaczymy, co tutaj. No, tutaj chyba nic mi się. Wydawało mi się, że jest trochę grubsza. No ale dobra. Zobaczmy. Bayern Monachium, Liverpool, mamy Newcastle, Real Madryt, mamy Aston, Benfica, Juventus, Inter. O, mamy 100 Club. No ale dobra. To wcale, bo te karty nie są grubsze. To jakoś mi się musiało wydawać, no ale fajnie. Mamy 100 Club, Mohamed Salah, Liverpool, oprócz tego Magic Memories, Kane. O, i mamy Chelsea. Proszę, Jackson zdobywa drugą brameczkę i Schweinsteiger dla Bayernu Monachium. No i słuchajcie, ostatnia, ostatnia saszetka. Zobaczmy, czy coś tutaj jeszcze może się zmienić. Dobra. Tu może Black Edge. Liverpool. U, ja już widzę. To będzie Hall of Fame. Świetnie. Elegancko. Mamy FC Porto, Bayern Monachium, Real Madryt, mamy Benfica, Napoli, Juventus i słuchajcie, naszą kartą Hall of Fame Liga Mistrzów. Co my tu mamy? Liverpool, Steven Gerrard. Tak jest, elegancko. Match Attax Hall of Fame, Steven Gerrard. No to jest traf odcinka, moi drodzy. Pozwolę sobie go tu położyć. A jeśli chodzi o nasz pojedynek, mamy jeszcze Oblaka, mamy Gvardiol i o, i Chelsea. No proszę. Słuchajcie, ostatnią kartą, czyli to pewnie doliczony czas gry, na remis. Elegancko. No bardzo fajnie, bardzo fajnie. No dobra, no to słuchajcie, chciałam Wam po prostu zaprezentować nasze trio z tegorocznej kolekcji. Udało mi się Mam nadzieję, kurczę, bo nie sprawdziłam, kiedy ten mecz jest. Mam nadzieję, że ten mecz wydarza się po filmikach, w których trafiam to, więc jeśli nie, to zrobiłam mega faila i spoiler. W każdym razie, no tak, udało mi się trio wyłapać, a w naszym pojedynku w meczu Ligi Mistrzów w ostatniej minucie Chelsea wyrównuje, natomiast trafem odcinka jest ta oto piękna karta Hall of Fame Steven Gerrard z Liverpoolu. Elegancko, moi drodzy. Zostawcie lajkusie, jeżeli jesteście tu nowi, zasubskrybujcie, dajcie znać, na kogo liczycie, na kogo stawiacie. No i co? Dziś życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.